No dobra, tylko czy ja po takiej przerwie jestem w stanie w ogóle nagrywać? Czy ja wiem w ogóle, jak się się nagrywa? No ale dobra. Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony, oczywiście Mietek. Ja was witam na serii Sami jak Palec, oczywiście w dwudziestym szóstym odcinku. Następnie tego materiału standardowo wiecie co macie robić, czyli tam na dole klikacie łapkę w górę pozytywną oczywiście dla pana Mietka pod dzisiejszym odcinkiem. Subika na kanale oczywiście nie żałujcie, na tym kanale zostawcie, żeby oczywiście nie przegapić kolejnych wspaniałych, eleganckich odcinków na tym kanale. Napisz hashtag. Hashtagiem dzisiejszego nowego filmu będzie hashtag wygląd. A ja ci się postaram przypiąć serduszko. Z tym sobie czasami jest problem, no ale jakoś tam może uda mi się przepiąć po dzisiejszym odcinku, także napiszcie. No i zapraszam was na grupę na Facebooku. Link macie oczywiście w opisie, bo lecimy tam po sześć tysięcy członków, także dołączaj mordeczko, ciebie jeszcze nie ma. Bo grupa jest bardzo ważna, bo jak wiecie, YouTube jest taki, że czasami dzwonka nie wyślę i wy nie wiecie, czy jest odcinek nowy dzisiaj na kanale. Dlatego właśnie jest tam grupa, ja zawsze daję pozę, odcinek wlatuje, to tam właśnie leci post, że odcinek jest na kanale, oczywiście nowy. E, no i co widzowie, dzisiejszy nowy odcinek ze Sami jak Palec będzie nam przynosił. Powiem wam tak, dzisiaj plany są dosyć duże, a mianowicie E, pierwsze co musimy zrobić, to wiemy, że musimy oczywiście założyć te wszystkie tutaj sprzęty. Te wszystkie właśnie tutaj części do czterdziestki, to na spokojnie, to dzisiaj na pewno będzie. E, tylko to już tak troszeczkę w późniejszym materiale dzisiejszego filmu. Po pierwsze, mamy do skoszenia, bo jak wiecie, mamy ogólnie już no wczesna, wczesne lato. Wczesne lato oczywiście, e, w rzeczywistym czasie. E, tak samo w sumie widzowie już lecą sianokosy, ja właśnie aktualnie już jestem po sianokosach. Więc właśnie dzisiaj mamy w planach widzowie ukosić tutaj tą trawę na e, sianokosy, właśnie polecimy sobie na siano. To, tą łąkę, no nie duża, nie mała, oczywiście orkanem. Więc taki widzowie jest dzisiaj plan, żeby tak, to ściąć na trawę, mm, oczywiście orkanem. I później jeszcze właśnie polecić wam to, co jest dzisiejszym tematem odcinka, czyli właśnie e, no, nowy wygląd, zamontowanie właśnie tej kabiny oraz tej maski tutaj do naszego Ursusa czterdzieści jedenaście. E, także mamy widzowie do wykonania właśnie dzisiaj te dwa zadania.
Zobaczymy, czy uda nam się je zrealizować. No myślę, że tak, bo wiecie, pan Mietek taki widzowie gospodarz, to myślę, że on tu da radę widzowie wszystko zrobić. Tylko teraz tak, głupi troszkę zrobiłem teraz widzowie taką sytuację, bo sobie zostawiłem dwukółkę na wyjeździe, żeby podczepić Orkana. No troszeczkę taka głupia akcja teraz wyszła, bo ani nie podepniemy z tej strony, ani z tej strony, teraz nie wyjedziemy. Będziemy musieli wyjechać tam, gdzie jest opryskiwacz. Tylko że teraz to i opryskiwacz jeszcze, taka sprawa. Ajajajajaj, czekajcie, może jakoś to ogarniemy zaraz. Dobra, podczepiamy F M Żyta, Orkana. Eee... A, ja zapomniałem, że Orkanę nie podepniemy. Sorki widzowie, my Orkana nie podepniemy po czterdziestkę, wiecie dlaczego? Bo po prostu wałek nie jest w stanie, yy, po prostu jest za mały, ogólnie coś rozstaw do tej czterdziestki, powiem wam widzowie w tym farmingu oczywiście, że po prostu, po prostu nie da się podczepić Orkana, Orkana do, do czterdziestki, nie wiem dlaczego. Jakoś tak zrobiona ta czterdziestka tutaj właśnie w tym farmingu, ten mod, że po prostu nie da się podczepić wałka. Bez wałka widzowie to w sumie nie jest nierealne koszenie, więc ja wezmę sobie, zapożyczę tutaj od pana Pipcia, yy, Władimira, ruskiego Władimira. Podepniemy i zobaczcie, tutaj wałek będzie w sam raz. O cyk, widzicie? Bo tutaj właśnie jest zaczepiony dolny wałek, a na dolny zaczep znaczy się, a tam właśnie jakoś po ukraińsku i tak nie da rady, nie? Dobra, czekajcie, ja sobie widzowie powiem wam tak. E, modem Budziana, oczywiście przesunę tutaj tą gabarynę. Ten opryskiwacz. O, przesunę widzowie ten opryskiwacz. Przecież ten widzowie opryskiwacz może stać... O kurwa, jak on się wyjebie nam. Dobrze widzowie, że jest na, napełniony, to wiecie o co chodzi. Ja brunejka, stejki jem, nie? Dobra, także to sobie postawimy tutaj. Otwieramy tą gabarynkę. Dobra, i wyjeżdżamy oczywiście tyłem. Eee, także mówię, trzeba zapożyczyć od pana Pipciara tutaj to, to, ten sprzęcik tego Workanira. I tutaj teraz lecimy dur, że tak powiem. Powiem wam tak, jeśli chodzi o tą łąkę, ona nie jest jakiś tutaj duży gabarytów. No ale to w sumie nie jest mała. Rozkładamy to, ten sprzęcik. Jak to wygląda z opuszczaniem tego sprzęciku? Czy to już jest na maksymalnej odległości? No powiem wam tak, że to w sumie nie jest na pełnej odległości, tylko że teraz w sumie jak to się spuszczało? Jak to kurwa, ani tak, ani go tak? A, bo to się wysiadało. Kurwa, ale czekaj, bo to mod Budziana jest włączony, ja pierdolę. Dobra, elegancko, teraz opuszczamy maksymalnie do dołu. Oczywiście, żeby to to wycięło, nam to cięło, a nie kurwa tylko z góry ścinało. Dobra, palimy gabarynkę i kurwa rura tym Władimircem. No i zobaczcie kurwa, elegancko Władimirca idzie, my łapeczkę stawcie w górę, bo mam nadzieję, że po dzisiejszym materiale zostawicie łapeczkę w górę.
Dzisiaj, jak wiecie, to jest oczywiście pierwszy dzień wakacji. Także napiszcie mi w komentarzu, jak planujecie spędzić oczywiście te wakacje. Ja prawdopodobnie, jak zwykle, oczywiście na YouTubie, nigdzie nie zamierzam, widzowie, się gdzie indziej tutaj wyjeżdżać. Bo i tak w sumie nie mam gdzie, bo mi się nawet nie chce, bo nie mam po co w ogóle. Także mówię, ja zacznę, widzowie, teraz, no zobaczymy w sumie jak będzie, wiecie. Zobaczymy, jak będziecie stawiać łapeczki w górę, nie? Powiem wam tak, to zależy od was. Chcecie więcej odcinków, chcecie daily? Ja wam powiedziałem coś na ten temat. Zostawiajcie łapeczki w górę, będą wyświetlenia, wrócą jakieś ciekawe. No to ja jak najbardziej jestem otwarty na wasze propozycje z tym daily. No ale tak jak mówię, póki co zobaczymy. Dzisiejszy odcinek idzie tak na przetarcie, yy, w takim sensie, żeby zobaczyć, jak ta oglądalność pod dzisiejszym odcinkiem będzie, nie? Bo to wiecie, dzisiaj pierwszy dzień wakacji, do szkoły nie idziecie, ogólnie wszystko macie fajnie, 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 spoko, nie? Także zobaczymy, jak to w dzisiejszym odcinku właśnie będzie wyglądało pod, pod tutaj właśnie no, wyświetleniami, jak to ogólnie będzie wyglądało, nie? Mam nadzieję, widzowie, że dzisiaj pokażecie ładne wyniki, no to pan Mietek będzie ucieszony i nagra wam więcej odcinków, nie? Mówię, tak się możemy umówić, no ale mówię wam, powiedziałem wam coś. Łapki dawajcie, wyświetlenia dawajcie, to będziecie mieć filmy, nie? To jak widzicie po prawej stronie oczywiście, wiadomo, pan Pipciu zawsze, widzowie, sobie tutaj, wiecie, przygotowuje już, jak wiecie, on ma jak zaplanowano jakąś robotę, to już sobie dzień wcześniej jedzie do sklepu oczywiście swoją Skodą Faworytem, e, zakopuje sobie oczywiście, widzowie, sklepen, podjeżdża pod sklepen, S K R N, e, P G R N, do Grażynki podjeżdża oczywiście i kupuje sobie, widzowie, zawsze dwa piwa, ale wiecie co? Zawsze te dwa piwa są, różnią się inną firmą, nie? Bo tutaj widzicie, jest Tyskie w puszce i oczywiście Harnold Harnaś, oczywiście górski, górski Harnaś. I wiecie, i chodzi o to, widzowie, że on tutaj sobie zawsze zostawia. Nie wiem, dlaczego tutaj zawsze w ciuniku zostawia, bo to wiecie, jak to ciepło, taka, tak, tak, taka parnota ładuje, dzisiaj widzowie trzydzieści stopni na polu tutaj jest, w tym parzaku, powiem wam, widzowie, w tym traktorze, że te piwo to chyba mu się, nie wiem, aż chyba bąbelki tam porobiły, nie? Tam chyba już kipi, nie? Tam musi widzowie kipieć, nie? Jak ja mam to otworzył, to nie wiem, czy ta puszka by nie wyszczeliła w kosmos, nie? Do NASA, nie wiem, czy by nie poleciała, nie? Także mówię, nie wiem, dlaczego on to sobie to chowa, no ale wiecie, ja nie jestem taki pijak, żeby, żeby zabrać mu to piwko, nie? Ale w sumie jedno piwko może by sobie wypić, nie? Ale dobra, nie będę brał, bo potem sąsiad, wiecie, sąsiad potem się obrazi, wiecie, jaka będzie akcja, potem będzie źle, nie? A zawsze ja wolę to jest z panem Pipciem żyć w zgodzie, bo to jednak widzowie sąsiad za płotu. Sami swoi w sumie, także wiecie, o co chodzi, nie? My planujemy ogólnie widzowie z panem Pipciem rozwalić ten płot, bo skoro jesteśmy widzowie w zgodzie, żyjemy i będziemy widzowie żyć w zgodzie, no ma zobaczymy, zobaczymy do kiedy, nie? Powiem wam, że z nim się, powiem wam tak, widzowie, z nim w sumie interesy robi się ok. Wybudowaliśmy w sumie razem tutaj, widzicie, pastwisko i razem będziemy z tego pastwiska tak naprawdę korzystali. Także wiecie, on dodał swoją spółkę.
yy, jakiś tam wkład pieniężny. Ja tak samo oczywiście dodałem, także każdy widzowie coś tam od siebie dorzucił. No, także wiecie, będziemy z tego we dwóch korzystać, będziemy mieć sami razem obornik, także będziemy razem mieć ten właśnie ten taki naturalny oczywiście nawóz, nie będziemy musieli kupowali, a wiecie widzowie, jak wygląda naturalny nawóz, a taki sztuczny, nie? Naturalny nawóz nie, nie ma w sumie co porównywać do sztucznego, także większe plusy właśnie naturalnego nawozu, sami wiecie, jak to jest właśnie rolnikiem, także może się ze mną w stu procentach zgodzić, że pszenica kurwa albo jęczmień na, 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 na gnoju to rośnie jak, no co wam będę gadał, no rośnie kurwa, no kwitnie jak nie powiem co, także wiecie, o co chodzi, nie? No. E, także mówię, nie ma porównania, także razem będziemy właśnie, tak jak mówię, korzystali właśnie z tego tutaj nawozu. Yy, no i mówię, z panem Pipciem naprawdę widzowie można żyć naprawdę tutaj elegancko w zgodzie. I tak jak wam mówię, że jest gitara. Jest gitara, mm, nie wiem widzowie, co w sumie dalej z tą serią będzie, czy ja będę gdzieś planował się wyprowadzać, yy, czy będę, będę, będziemy, będę właśnie budował sam swój własny dom, swoje własne gospodarstwo jakieś nowe kupię, czy po prostu dalsze odcinki tej serii po prostu zostaną właśnie tutaj dalej, będą prowadzone na tym małym, takim wspólnym, ciasnym, ogrodzonym właśnie płotem tego gospodarstwa, czy będziemy właśnie prowadzili tę serię właśnie na jednym gospodarstwie. Powiem tak, szczerze, jeśli chodzi o tą sytuację, to wam powiem, że no jeszcze nie wiem, nie? Jeszcze właśnie nie wiem, póki co jest dopiero dwudziesty szósty odcinek. Ty, ale powiem wam, że dosyć sporo już, nie? Jak na dwudziesty szósty odcinek, to prawie trzydzieści odcinków będzie, nie? Ja myślę, widzowie, że tak, że ta seria się skończy przy stu, przy stu chyba odcinkach. W sumie nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie. Tak jak mówię, to w sumie zależy, jak, jaka oglądalność właśnie będzie miała ta seria, bo w sumie jak będzie miała dużą, to będzie nagrywanie, nie? Będzie na pewno nagrywanie. Tak jak mówię, jakby dzisiejszy odcinek właśnie przyjęlibyście szybko dużą łapeczką i ilości dużo łapek w górę, to myślę, że jutro w niedzielę tak, żebyście dostali właśnie szybko odcinek, nie? Także to zależy w sumie, widzowie, od was. E, taka sytuacja, także zostawiajcie i szybko dostaniecie, także tak powiem, e, odcinek, nie? Dobra. Jak to wygląda sytuacja? No jest kawałek, jeszcze jest. Szczerze wam powiem, że tak mi się nie chce kosić tej łąki. W sumie wam powiem, że nie wiem, czy ja kawałek tej łąki nie zostawię i nie pójdę właśnie, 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 właśnie. Nie pójdę tutaj yy, montować tej kabiny i tej maski. I powiem wam, że chyba to właśnie zrobimy w tej chwili. Bo tutaj w sumie... Nie, dobra, duży kawałek nie został, także to pani Mietkę, weź to pan to skończ. No i właśnie tak to zrobię, że skończę ten kawałek tej łąki.
Bo w sumie tutaj dużo nie zostało tak naprawdę. No w sumie widzowie, ile to jest przejazdu? Ja wiem. Ze siedem razy może by to było. Tylko czekajcie, jadę na pełnej mocy? A, do dwunastu w sumie można jechać. No to to kawałeczek szybciej, nie? Ale mówię, trzeba tak jeszcze. Eee, zakupić maszyny. Mm, potrzebuję, widzowie, tutaj kosiarki. Bo jak widzicie, widzowie, ta kosiareczka, to wam powiem, no to w sumie nie można nazwać kosiarką, nie? No w sumie jest na konfiguracji na kosiarkę, także w sumie można to nazwać, że to jest kosiarka, tak jakby. No ale widzicie, widzowie, no to chyba mam pół metra. Ta kosiareczka, można widzowie tak powiedzieć, że mam pół metra, nie? A normalna kosiarka to ma jeden, jeden i dwa metra, półtorej metra ma. Także widzowie, ja szukam do kupna jakiejś fajnej kosiarki rotacyjnej. Jakaś kosiarka, widzowie, rotacyjna, myślę, żeby tu wjechała po czterdziestkę, pod Ursusika oczywiście. I mam tutaj, widzowie, w planach właśnie zakupić coś razem z Pipciem, nie? Tak, tak jak mówię, trzeba będzie kosiarkę ogarnąć, bo tym orkanem to tak na dalszy dystans, że tak powiem, ee, to tak to średnio się widzi, nie? I chyba okiem waszym oglądalności właśnie tego, to chyba myślę, że też tak samo się ze mną zgodzicie, że ten orkan to się nie nadaje, widzowie, na dalszy tutaj rozdział ty-, tych odcinków ee, i tego gospodarstwa, że to nie da rady, nie? No, także w sumie widzowie taką samą y, opinię na ten temat jak wy. Pewnie myślicie, że to no nie da rady. No także właśnie mówię tak samo, że to nie da rady na pewno. I tak będzie. E, że trzeba będzie właśnie zakupić jakąś kosiarkę rotacyjną. No i tak właśnie zrobimy, że zakupimy kosiarkę rotacyjną i będzie wszystko elegancko high, że tak powiem. Dobra. Eee, tak właśnie gadam, gadam, gadam i powiem wam, że pole szybko było, nie? A już widzowie chciałem kończyć przy tamtym, przy tamtym kawałeczku. Dobra. Także elegancko nam wyszło, mamy czternaście minut. Mamy jeszcze pięć minut właśnie na zamontowanie i pokazanie wam tego sprzęcika, jak to będzie wyglądało. Dobra, e, podnosimy sobie z tyłu właśnie tutaj na tych wahaczach. E, to podniesiemy sobie widzowie na samą górę, żeby to nie haczyło gdzieś o kamienie. E, tutaj musimy złożyć, odepniemy wałek, bo wałek wam widzowie nie będzie potrzebny, pamiętajcie, zawsze widzowie wałek odpinajcie albo nie włączajcie podczas właśnie widzowie zakrętach, nie? Żebyście właśnie nie używali. Teraz tak, e, ja sobie Orkana zostawię tutaj. Nie chcę widzowie nim tam wjeżdżać na posesję już, bo tam wiecie jak samo jak to wygląda. Jest bardzo mało miejsca. Zostawimy sobie właśnie przy, przy zaczepionym Władimircu. Teraz tak widzowie. E, podjedziemy sobie tutaj troszeczkę tak na środek.
Żeby nie, mus-, żeby nie trzeba było daleko widzowie nosić tego sprzętu. Dobra, teraz tak. Eee, bierem, bierem maski. Maski bierem. Także bierzemy maskę, opuszczamy ma maseczkę. I powiem wam tak. Jeśli chodzi o maskę, to maskę widzowie powiem wam tak, że to ogólnie szybko pójdzie, bo to wystarczy tak, zamontować tylko tutaj. Ona w sumie podejdzie? Jest, widzowie, podejdzie, elegancko, w sam raz, dobra, także tak. Maskę w sumie, widzowie, to szybka sprawa będzie, widzowie, zamontować, bo to jak wiecie, jak to wygląda. No ale powiem wam tak, z tą kabiną. Ogólnie widzowie czytamy komentarze, że pisali się, że panie Mietku, że to jest taka właśnie osłona naprzód, jak się ma tura, nie? No i wygląda, widzę, taka sytuacja z tym, że póki co ja tura nie będę miał do czterdziestki, więc jeśli chodzi, widzowie, o tą część, to ja tą część właśnie, widzowie, rzucę sobie tam na górę, bo ona nam, widzowie, nie będzie w ogóle potrzebna, bo i tak, i tak nie będę ją montować, bo póki co, no po co mi, skoro nie mam tura, nie? No a z kabiną, widzowie, wygląda to taka sytuacja, że kabina, powiem wam, że będzie dosyć ciężko. Więc tak, jeśli chodzi, widzowie, o mnie teraz w tej chwili, e, jest taka sytuacja, że moja bateria w GoPro aktualnie ma siedem procent. I teraz tak, jeżeli ja bym miał to, widzowie, montować, znaczy się montować na odcinku, wam pokazywać to, to nie wiem, czy udałoby mi się, widzowie, dzisiejszy odcinek zakończyć. Więc tak, zrobimy. E, ja sobie, widzowie, tak, e, zrobię tutaj pauzę, że tak powiem. E, zamontujemy ten sprzęcik i ja wam końcówkę pokażę, nie? Dobra, uz-, uzgodnimy się tak, czyli tak. Robię tak, o widzowie, e, taki gest oczywiście tutaj ręką, e, palcami, że tak powiem, widzowie, i widzimy się za lada, jak wiem. Zrobię tylko tak, widzowie, jeśli za chwilę będziemy widzieć oczywiście za sekundę, także... Także witam was, widzowie, po założeniu oczywiście maski oraz tutaj widzicie, właśnie, właśnie widzowie, widzicie tutaj kabiny. Prezentuje się, widzowie, no to powiem wam, że kapitalnie. Ja sobie, widzowie, pozwoliłem to właśnie otworzyć tą maskę, jak widzicie tutaj, żeby sobie właśnie luknąć, jak to wygląda. No powiem wam, że ogólnie ładnie to wygląda. E, jeśli chodzi o kabinę, to kabinę, z tego co ja wiem, to tutaj się właśnie drzwi wysuwa na myszkę. Zobaczcie, możemy sobie otworzyć, także... E, ale co musiałem, widzowie, zrobić, to szynę na dole, wiecie? Szynę musiałem, widzowie, na dole poprawić, bo była wykrzywiona i nie dało się, widzowie, zbytnio właśnie tutaj otwierać. No blokowało, nie? Blokowało na dole, szyna była właśnie powyginana, musiałem młotkiem postukać, żeby troszeczkę tutaj doprowadzić do stanu ideal-, idealnego, prostego, żeby po prostu dało się wysuwać tutaj. Także to sobie ogarnąłem. Maskę oczywiście także się zamyka, widzicie, elegancko, wszystko fajnie chodzi. I teraz tak, pewnie pomyślicie, panie Mietku, a skąd pan wziął czterdzie-, do czterdziestki, do maski właśnie tutaj te z przodu, tę rurkę wraz z tymi tutaj, e, lampami. Jeśli chodzi o sytuację taką, tak naprawdę widzowie zajęło mi to ogólnie chyba coś cztery godziny. Yy, wydawało mi się widzowie, że to pójdzie szybko, tylko że właśnie musiałem dziś ogarnąć, bo mi się... No tak, wszystko zamontowałem, ale patrzę, kurwa, świateł nie ma. Jak to będzie wyglądać? Jak to teraz będzie wyglądać na YouTubie, nie? No i takie patrzę, kurwa, świateł nie ma, nie? I takie myślę, co ja mam robić? I takie coś. Pojechałem do S K R-u, popytałem, czy może nie macie gdzieś tam jakichś starych części do czterdziestki, nie? Oni, wiecie, na S K R, że takie traktory mają i okazało się, widzowie, że gdzieś tam właśnie na złomie leżała, leżały takie właśnie tutaj yy, te światła. Nie wiem, czy działają, czy ja to podłączyłem w sumie ok. To w sumie będziemy sobie sprawdzali na kolejnych odcinkach. E, teraz to widzowie w sumie nie będę sprawdzał, ale mam nadzieję, że działają. W sumie chyba kabelki dobrze podłączyłem, to w sumie czerwony idzie tylko jeden. No i ocencie widzowie sami w komentarzach, jak to teraz wygląda, bo mam nadzieję widzowie, że moim zdaniem, że teraz czterdziestka wygląda widzowie już pięknie, nie? Już widzowie elegancko wygląda, jednak teraz wygląda widzowie jak prawdziwy traktor. Bo wtedy to wyglądało, no, że tak powiem, tragicznie. Także łapkę w górę pod dzisiejszym materiałem zostawcie widzowie, żeby oczywiście fajny odcinek się przyjął. Subika na kanale, oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie subs-, nie subskrybuje kanału, zostaw suba, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, aż tak wygląd, ja się przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku było to na tyle, spędzajcie miło wakacje, dzisiejszy dzień miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się i do następnego odcinka już niebawem. Także nara i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także siema.